Innych twórców za krytykowanie jego odklejek.
Będę was dojeżdżać po prostu i zobaczycie, w jaki sposób. To będę ja, czy to będzie ktoś z moich braci, będziecie dojeżdżani wszyscy po kolei.
Zerkniemy też na ciekawe oświadczenie High League w tej sprawie. Dodatkowo była asystent tematów depresji. Teraz przejdziemy do poważnej reprymendy, którą Malik wczoraj ogłosił na swoim Instagramie iście sentinowskim stylu.
Ty uważaj z tym, co ty mówisz, kto to jest oklejony, a kto nie, stary.
A mianowicie zagroził kanałom Komentary.
Kurwa, ja tam lubię sobie odpalić jakiś tam, kurwa, wiesz, jakiś Kamil Zdaunek, czy tego typu rzecz, to mi humor poprawia.
Tych wszystkich internetowych twórców, którzy sobie budują content, wyświetlenia i kliki, będę was dojeżdżać po prostu i zobaczycie, w jaki sposób.
Z mojego obeznania terenowego to głównie ja ostatnio poruszałem tematy jego odklejek i kręciłem sobie z tego beczkę. Moi reporterzy dokopali się do zdjęcia, jak grupa bojówkowa z armii Malika została schwytana w mieście tego chłopaka.
Gotcha. Get these mother.
Wiecie, no taka konwencja, ja lubię sobie pokręcić beczkę i przy okazji dać wam jakieś świeże informacje. Ale z Malikiem wszystko zaczęło się sypać od preorderów z itemkami w gównianej jakości. Malik najpierw mówił, że wszystko wyprodukowane zostało w Niemczech i w Polsce i Polaki się nie znają, ale potem nagle przepraszał i rekompensował ludziom te preordery. Następnie mieliśmy akcję z McDonaldem i tańczeniem na blacie, co skończyło się nawet naśladowcami. A na koniec, kiedy Malik nareszcie mógł wyjść z dobrą twarzą i zajebiście PR-owo rozegrać akcję, jak te dwa cymbały pluły na niego na jego koncercie, to postanowił zlikować ich adres, imiona, nazwiska i dane rodziców. A potem na tyle nastraszył chłopaka, że wybaczy mu tylko wtedy, kiedy napluje w swoje odbicie w lustrze. Po tym jak kanały Komentary zaczęły szeroko komentować jego odklejki, to Malik postanowił zachować się jak dorosły człowiek i odpalił live'a, na którym zaczął grozić mi oraz innym kanałom.
Próbować w jakikolwiek sposób mnie upokorzyć albo ubliżyć, będę robić jeszcze gorzej. I osoby, które w jakikolwiek sposób ubliżają jakieś moje pochodzenie, wiarę i tak dalej, wiedzcie, że tak samo nie będę dłużny, będę wam tym samym odpowiadać.
Nie wiem, a wy co myślicie o tym? Zaraz pogadamy w sumie. Spoko, pani Klej. Dużo zdrówka.
Nie wiem tutaj, do kogo Malik może pić, bo ani w moim, ani w materiałach moich serdecznych kolegów z branży nikt nie wspominał o jego pochodzeniu czy religii i komentowaliśmy po prostu jedno po drugim twoje gówniane zachowania. Na przykład w stosunku do pracowników gastronomii, którzy i tak mają na co dzień ciężką pracę, bez Malika tańczącego na blacie. Dalej mamy festiwal odklejenia, gdzie Malik wciela się swoją gangsterską personę i mówi, że będzie nas dojeżdżać, że o nim nagrywamy.
Tych wszystkich youtuberów i wiedzcie o tym, że ja was będę widywać, tak i tak. Ja was prędzej czy później spotkam. Będę was dojeżdżać po prostu i zobaczycie, w jaki sposób. Każdy z was po kolei, jak będę was spotykać teraz, a będziemy się widywać, to jest pewne. Wiedzcie o tym, że będziecie przeze mnie za każde słowo, za każdy komentarz rozliczani. To będę ja, czy to będzie ktoś z moich braci, będziecie dojeżdżani wszyscy po kolei.
Trochę się obsrałem po tych słowach, <laughs> nawet zacząłem się obracać za sobą na ulicy, zamykać drzwi w mieszkaniu, a najbardziej przeraziło mnie nagranie, które dostałem od starszego generała armii Malika na Instagramie.
Kurwo! Mam twój numer. Znajdę cię, kurwa. Znajdę ci, ty kurwa. I wiesz, co ci zrobię? Wsadzę ci głowę do twojej własnej dupy. Nareszcie będziesz w raju.
To nieśmieszne akurat jest.
A tak na poważnie to Malik chyba za bardzo wkręcił sobie swoją gangsterską przewózkę i teksty o rozpierdalaniu ludziom łbów. Pewnie jakby tak naprawdę wyglądało jego życie. A tak na poważnie to Malik chyba za bardzo wkręcił sobie swoją gangsterską przewózkę i teksty o
Nie bije dobrze, prawdę mówiąc.
rozpierdalaniu ludziom łbów. Pewnie jakby tak naprawdę wyglądało jego życie. I szkoda, bo dużo młodych ludzi bierze z czegoś takiego przykład i myślą, że problemy rozwiązuje się dojeżdżając kogoś. Malik, jesteś osobą publiczną i tak jak masz prawo wrzucać głupoty do internetu, to ja i widzowie mamy prawo je skrytykować. Malik, może ten chłopak, który napluł na swoje odbicie,
Michael Jackson też miał spoko muzykę, ale pedofilia nie była spoko. Nie ma jakby polo dowodów na to, że Michael Jackson skrzywdził jakiekolwiek dziecko. Możesz sobie wygooglować. Chyba nawet masz na kanale ciekawe historie. Szeroko ten temat poruszony.
rzeczywiście się ciebie bał, natomiast ja ani nikt z branży się ciebie nie boi. Jakby teraz komukolwiek z nas coś się stało pokroju pobicia w kilka osób, bo mówiłeś, że naślesz swoich braci, to uwierz, że będziemy dochodzić swoich praw, bo jesteśmy dorosłymi ludźmi i rozwiązujemy problemy w cywilizowany sposób.
Niedobrze, Janka, dużo zdrowa.
Ze śmieszniejszych wątków tego live'a to Malik w kółko powtarzał o tym, że przez całe życie musiał walczyć, że nie jesteśmy z jego mentalu.
Ja przez swoje całe życie musiałem walczyć, i musiałem walczyć i się musiałem o wszystko bić. Ja się o wszystko w swoim życiu musiałem bić. Rzeczy, ja o wszystko w swoim życiu nie dostałem nic za darmo, o wszystko musiałem walczyć, o wszystko musiałem się bić.
Gadał też coś o szacunku do innych ludzi, ale ostatnio niezbyt ten szacunek pokazywał.
Wychowany, żeby okazywać drugiemu człowiekowi tyle szacunku, ile bym sam chciał oddawać. Każdemu daję tyle szacunku, ile od niego oczekuję, ale jak ktoś mi go nie da, to będziecie widzieć, jakie będą tego efekty.
Jestem też ciekaw perspektywy High League w tym temacie, skoro dopiero przepraszali widzów w oświadczeniu za gangsterskie incydenty na ich galach, a tymczasem główna twarz ich federacji chce po kolei dojeżdżać ludzi, którzy go skrytykują w internecie. Jedyne co ze strony High League dostaliśmy, to odpowiedź od ich PR managera, który powiedział, że ostatnie zachowania Malika są spowodowane promocją mixtape'u. Mixtape ma się nazywać Wróg Publiczny, więc wszystko spoko, Malik, wybaczamy ci. Jak widać, można grozić ludziom, że się ich pobije, oskarżać ich o rasizm, likować czyjeś poufne dane. Wystarczy tylko, że wydacie mixtape i wszystko jest git. A wydajcie znać w komentarzach, jaka jest
Ja mam wyjebane, kurwa. Widzicie, nikt dwójka nigdy z imienia i nazwiska nie poruszy, nie? Jestem maszyną do Muay Thai, jestem kurwa, jestem niezniszczalny, jestem kuloodporny.